Dni Matematyki. Na dzisiejszym y, spotkaniu witamy również uczniów Szkoły Podstawowej nr 26 wraz z od Anioł... Matematyki. Niektórzy z Was znają, bo przecież chodziliście do szkoły z Panią Teresą Boczkowską. Tak jest. Tak... A cóż to za że jest młody dziadkiem zmienię. Bo co? Bo mam brodę? Moja bieda, doświadczenie. że brak mi słów. Chyba teraz zapłacę rozmaścić. Czy są jeszcze młodzi ludzie, którym muszę to tłumaczyć? O co myśli to, aby nic Słuchajcie, jeszcze kilka soparów z dziedziny matematyki. Po klasówce z matematyki rozmawia dwóch kolegów. Ile zadań rozwiązałeś? Ani jednego. A ty? Ja też ani jednego. I pani znowu powie, że ściągaliśmy od siebie. Nauczyciel matematyki wyjaśnia dzieciom, że połowy są zawsze równe. Po chwili dodaje, co będę wam dużo tłumaczył i tak większa połowa nie zrozumie. Ile jest 3 plus 4? 7 odpowiadania. A, a 7 plus 4? Nie wiem, do 11 jeszcze nie liczyliśmy. Przypominamy, iż przeczytane właśnie suchery o charakterze matematycznym. Nie są łatwe do zrozumienia. A, są... Zapraszamy Was do obejrzenia krótkiej instynizacji. Wielka sława to fakt, w której cofniemy się do czasów starożytnych i poznamy mistrza. Tak oraz. Cześć, Jakie, się tu siedzisz? Już za dziesięć minut mam. Nie idę do buty. Dlaczego? <trym>. Nic nie umiem, nie napiszę tej głupiej kasury. Jakiej Zmatmy z całego Pitagorasa. Nawet twierdzenia nie jest. Panie ja też. Ale może uda mi się samodzielnie odkaść się od, od Ściemniać. Każdy będzie miał inne zadania. Ale młodziło. to hm. ja też nie idę. Chyba powiem, że mnie rozbolała głowa. A ja, że zostałem. Idę na Zgodzi się? No chyba. Powiem, że długo się uczyłem i nie usłyszałam nic No. <grymne> no to tak siedzimy. Ale ciepło. Pójdziemy za pół godziny, żeby zgłosić. Tak, dobra, okej. Okay. <grymne> <grymne> gdzie, gdzie się może spotkać. A to wpadliśmy. O co chodzi? Spokojnie, tu no nie groziła już żadna klasówka. Mistrzu, czy może wam na Twój spokój? Tak? Ci młodzi ludzie, co zrobić? Szukają zbytnio tego, co się dzieje? Znaczy w No, Nie staraliśmy się zobaczyć o to. Ale słyszeliśmy o Panu i o Pana szkole. To no właśnie moi uczniowie. Czy to wszyscy twoi uczniowie, Mistrzu? O nie, ale możecie ich sobie policzyć. Matematykam studiuje w my połowa. Czwarta część muzykę świeci bez wytchnienia. Do tego jest w O tak, dla okrasy. Każdy jest studentem tylko jednej klasy. Kobiety nie zajmują się żadną na oku. Ilu I jest w szkole? Zliczyć nie jest sztuka. Oj, dla nas to chyba sztuka. Spróbujcie! Zaraz, zaraz. X? To liczba uczniów. Brawo! A jedna druga x to studiuje matematykę. Jedna czwarta x uczy się muzyki. Coraz lepiej, coraz mądrzej. Jeszcze tylko kobiet sześć i równanie pełne jest. Ale jakie? A ja wiem! Jedna druga x plus jedna czwarta x plus sześć równa się x. Czyli trzeba pomnożyć obu strony na te cztery mamy 2 x plus x. To 24, 24 równa się 4x. X równa się 24. Już wiem, ilu uczniów jest w swojej szkole, Panie Pitagorasie? się 24. 24. Dobrze. Kurę udało mi się. Za tak moimi imię Tak się uczyć, fajna sprawa. Cieszę się, że się bawicie. Lecz w mojej szkole nie zabawie poświęciłem całe życie. Mnóstwo równań rozwiązałem, wielu oczniów nauczyłem. Dla trójkątów prostokątnych ważną regulację. I chociaż mi na robie, i wciąż mam niezmienione zdanie, dla, no, tylko prostokątnych słuszne jest takie rozwiązanie. Twierdzenie pita goraca! słaba to fakt, i na nasz jest wart, z tym twierdzeniem oda, smaga się się trzech świat. Czy może to udowodnić w inny sposób? Udowodniłem to na wiele sposobów. Moi uczniowie przedstawią wam prosty dowód. Ja muszę począć. Jestem już stary. Możemy to zrobić sami, i... nie? Udało się, zrozumiałem. to Zwykły sznurek. Zwykły powiadasz, ale można z niego łożyć niezwykły trójkąt. Włóż się tak, aby powstał trójkąt wprost do kołu. Chyba się udało. Małe, trójkąt na trzy, cztery, Dobre znieść budowniczym egipskim polu. Budowlę znieść. Z mili pokończy się nasza przygoda. Nie, to jest bardzo fajne, to Wami nowe przygody, nowe rzeczy do odkrycia. Musicie mieć tylko otwartą głowę. A więc moje mili, do widzenia. Ej, ej, nie tak szybko. Widzicie wiosku i Witajcie moi drodzy. Jak się macie? Eee, my się znamy? Oczywiście. Zwykle zielonej przy mnie trzecie. Szukałem was cały dzień. Jestem wieczysty koszmar, ale Zapraszam Was do leniów Tam dopiero jest wesoło. Idźcie tam! A co nam? Chodźcie, chodźcie! W którą w obie, to choć jedna odpowiedź będzie dobra. A co no to jest? Nie wiadomo. A skąd nie mam to wiedzieć? To twoja promocja do następnej klasy. Matematyka da się lubić. Naprawdę da się lubić. Można znaleźć rozwiązanie albo się zgubić zadanie.